Kolejny śmiertelny wypadek na D K dwadzieścia osiem. Policjanci ustalają tożsamość ofiary. Do kolejnego tragicznego wypadku doszło na drodze krajowej dwudziestu ośmiu, łączącej województwo małopolskie i podkarpackie. Po tym, jak w poniedziałek śmierć w wyniku wypadku w Mucharzu poniosły trzy osoby, zaledwie cztery kilometry dalej doszło do potrącenia pieszego. Mężczyzna zginął na miejscu. Kolejny śmiertelny wypadek na D K dwadzieścia osiem. Do wypadku doszło około druga trzydzieści. Pieszy z nieustalonych dotąd przyczyn został potrącony przez samochód ciężarowy. Mężczyzna poniósł śmierć na miejscu. Z pierwszych ustaleń policji wynika, że prowadzący pojazd w momencie zdarzenia był trzeźwy. Utrudnienia na trasie mogą potrwać przez kilka godzin. Policjanci ustalają tożsamość ofiary. Kierujący samochodem był trzeźwy. Funkcjonariusze są jeszcze na miejscu. Występują utrudnienia w ruchu, obowiązuje ruch wahadłowy, przekazała rzecznik wadowickich policjantów S T A S Agnieszka Petek. Ciało zostało zabezpieczone, zostanie przeprowadzona sekcja zwłok. Droga krajowa dwadzieścia osiem łączy województwo małopolskie i podkarpackie. Prowadzi z Zatoru przez Wadowice, Nowy Sącz, Gorlice, Krosno, Sanok, Przemyśl do Medyki na granicy z Ukrainą. To niestety kolejny poważny wypadek na tej trasie w ciągu ostatnich dni. W poniedziałek dwudziestego pierwszego października na D K dwadzieścia osiem w Mucharzu, zaledwie cztery kilometry od środowego potrącenia, w wyniku zderzenia samochodów, trzy młode osoby poniosły śmierć.